Naszym zadaniem jest wyznaczenie macierzy odwrotnej do danej macierzy. Oczywiście pod warunkiem, że ta macierz odwrotna istnieje. A będzie istniała wtedy, kiedy wyznacznik tej macierzy będzie różny od zera. Czyli najpierw musimy obliczyć wyznacznik tej macierzy. Ja tutaj go zapiszę. Przepisuję najpierw macierz. 4 minus 2, 1. Jest to macierz trzeciego stopnia, 3 wiersze, 3 kolumny, więc wyznacznik możemy obliczyć, stosując metodę Sarusa, czyli dopiszę sobie pierwszy i trzeci wiersz i obliczamy. 2 razy 0 razy 1 to jest 0, nie piszę. I dalej dodać 1 razy minus 2 razy 3 to jest minus 6. Dodać 4 razy 1 razy 1 to jest 4. Odjąć i w nawiasach w drugą stronę mnożymy. 3 razy 0 razy 4 to jest 0. Nie piszę. Dodać 1 razy minus 2 razy 2 minus 4. 1 razy 1 razy 1 to jest 1. Czyli mamy minus 6 plus 4 to jest minus 2, przed nawiasem minus, minus 4 plus 1 to jest minus 3 i minus, czyli minus 3, to będzie równe minus 2 plus 3, czyli 1. Różne od zera. To oznacza, że istnieje macierz odwrotna do naszej macierzy. Tę macierz odwrotną wyznaczymy, stosując przekształcenia elementarne. To znaczy, robimy to w sposób następujący. Przepisuję najpierw naszą macierz. 2, 1, 3, 1, 0, 1, 4, minus 2, 1. Ale to nie koniec. Pionowa kreska i zapis, no u mnie trochę krzywa wyszła, ale powinna być pionowa. Zapisujemy macierz jednostkową, która ma takie same wymiary jak nasza macierz A. I teraz otrzymujemy taką macierz blokową. Jeden blok, drugi blok. Czyli macierz zbudowana z macierzy. Macierz blokowa.
Na tej macierzy będziemy wykonywać pewne przekształcenia. Będzie to przekształcenie T1, to znaczy możemy pomnożyć dowolny wiersz tej całej macierzy blokowej, tak? Tej macierzy, która ma 3 wiersze i 6, aż 6 kolumn, czyli na wierszach przekształcenia wykonywać będziemy. Dowolny wiersz tej macierzy pomnożyć możemy przez liczbę różną od 0 i to jest przekształcenie T1. Dalej T2 możemy zamienić miejscami dwa wiersze i przekształcenie T3 mnożymy wiersz przez dowolną liczbę i te otrzymane wyniki dodajemy do innego wiersza. Na początek wykonamy przekształcenie T2. Ja to zapisuję w sposób następujący. W1, W2. To znaczy, ten zapis mówi tyle. Wykonaj przekształcenie T2 na wierszach W1 i W2. Przekształcenie T2, przypominam, to jest zamiana tych wierszy podanych tu w nawiasach miejscami. Czyli wiersz pierwszy zapiszę w miejscu wiersza drugiego, a ten drugi zapiszę tam, gdzie był poprzednio wiersz pierwszy. Zamiana miejscami. Czyli pierwszy wiersz zapisuję jako drugi w tym przypadku. 2, 1, 3, pionowa krecha, 1, 0, 0. A ten wiersz drugi zapisuję na pierwszej pozycji. 1, 0, 1, 0, 1, 0. Trzeci przepisuję. Nic się z nim nie stało. 0, 0, 1. Po co to wszystko? Przypomnijmy, że po lewej stronie pionowej kreski chcemy uzyskać macierz jednostkową. Macierz jednostkową, czyli taką, która na głównej przekątnej będzie miała same jedynki, a poza tą główną przekątną zera. Więc to przekształcenie T2 miało na celu uzyskanie w tym miejscu, tak, w tej macierzy, tu, w tym miejscu jedynki. Już tę jedynkę mamy. Przekształcenia wykonujemy na wierszach, więc te zera i jedynki, które występują w macierzy jednostkowej, uzyskiwać będziemy kolumnami. Wszystko po to, że jak uzyskamy jakąś jedynkę czy zero, to dzięki takiemu pomysłowi uzyskiwania tych elementów kolumnami nie będziemy tracić tych elementów, które wcześniej już dostaniemy. O co chodzi? Tu mam już jedynkę. Teraz w tym miejscu chcę dostać 0 i w tym miejscu chcę dostać 0. Czyli wykonamy przekształcenia. Po pierwsze, w tym miejscu zamiast dwójki ma być 0, czyli przekształcenie T3, to znaczy Do wiersza drugiego, tam gdzie mam dostać 0, dodam wiersz pierwszy, ten, w którym jest jedynka, pomnożony przez minus 2. Dlaczego? Bo jak wiersz pierwszy, w szczególności tę jedynkę, pomnożę przez minus 2, to będę mieć minus 2, dodam do wiersza drugiego, do tej dwójki, to dostanę 0. I o to chodziło. Ale te przekształcenia muszę wykonać na całym wierszu. Tak? No i jeszcze dopiszemy jedno przekształcenie, żeby w tym miejscu dostać 0. Czyli te 3. Zmieniamy wiersz trzeci, czyli do tego trzeciego wiersza coś będzie dodawane. Tak? Zmieniamy wiersz trzeci, dodajemy do niego wiersz pierwszy, pomnożony przez odpowiednią liczbę. Przez jaką? Ano przez minus 4, bo o, ta strzałka trochę krótka wyszła, niech będzie taka dłuższa. Bo jak pierwszy wiersz, czyli tę jedynkę na początek, pomnożę przez minus 4, to jest minus 4, dodam do czwórki, będzie 0. Oczywiście na wszystkich elementach tego wiersza to przekształcenie będę wykonywać. Po kolei. Pierwszy wiersz przepisuję. 1, 0, 1, pionowa krecha, 0, 1, 0. I teraz tutaj zamiast dwójki chcę mieć 0, czyli to przekształcenie. To znaczy pierwszy wiersz mnożę przez minus 2 i wyniki dodam do wiersza drugiego. Czyli 1 razy minus 2 to jest minus 2, dodać 2, 0. Dalej 0 razy minus 2 to jest 0, dodać 1, 1. 1 razy minus 2 to jest minus 2, dodać 3, 1. Na całym wierszu wykonuję przekształcenie. 0 razy minus 2 to jest 0, dodać 1. 1 razy minus 2 to jest minus 2, dodać 0. 0 razy minus 2 to jest 0, dodać 0, będzie 0. Kolejny, trzeci wiersz. Czyli patrzę na to przekształcenie. Pierwszy wiersz pomnożę przez minus 4 i wyniki dodam do wiersza trzeciego. Czyli 1 razy minus 4 to jest minus 4, dodać 4, 0. O to chodziło, żeby tu mieć jedynkę na samej górze, potem 0. Następny. 0 razy minus 4 to jest 0, dodać minus 2, minus 2.
1 razy minus 4 to jest minus 4, dodać 1, minus 3. 0 razy minus 4 to jest 0, dodać 0, to jest 0. 1 razy minus 4 to jest minus 4, dodać 0, minus 4. 0 razy minus 4 to jest 0, dodać 1, 1. Ok. Pierwsza kolumna załatwiona. Tak, już mamy to, co chcieliśmy. Dalej, co będziemy przekształcać? Jak będziemy przekształcać? No, w drugiej kolumnie, na odpowiedniej pozycji, czyli w tym miejscu. Chcemy mieć jedynkę. Ona jest już. Gdyby jej nie było, gdyby tam było 5, to byśmy ten drugi wiersz podzielili przez 5, czyli dokładnie mówiąc, pomnożylibyśmy przez 1 piątą. Ale już ta jedynka jest ok. To poza tą jedynką w tej drugiej kolumnie chcemy mieć 0. Tu 0 chcemy mieć. Jest 0. Bardzo wygodnie. No i chcemy mieć jeszcze 0 w tym miejscu. No, tu niestety zera nie ma, więc musimy wykonać pewne przekształcenie. Jakie? Przekształcenie te 3. A mianowicie zmienimy wiersz, przekształcenia wykonujemy na wierszach. Zmienimy wiersz trzeci. Tam, gdzie ma być to 0. Dodamy do niego wiersz, ten wiersz, w którym jest jedynka w tej kolumnie, czyli wiersz drugi. Pomnożony przez dwójkę. Dlaczego? A no bo jak ten wiersz drugi pomnożę przez 2, 1 razy 2 to jest 2, dodam do trzeciego, to, czyli dodać minus 2, to będzie 0. I o to chodziło. Czyli tutaj tylko jedno przekształcenie wykonuję, bo tylko w tym miejscu interesuje mnie 0, bo tu już mam jedynkę, bo tu już mam 0. Czyli pierwszy i drugi wiersz przepiszę. 1, 0, 1, 0, 1, 0, 0, 1, 1, 1 minus 2, 0. I ostatni wiersz przekształcamy, czyli mnożymy wiersz drugi przez dwójkę i dodajemy do trzeciego. 0 razy 2 to jest 0, dodać 0, 0. Nic się nie zmieniło, bardzo dobrze. 1 razy 2 to jest 2, dodać minus 2, 0. 1 razy 2 to jest 2, dodać minus 3, to jest minus 1. 1 razy 2 to jest 2, dodać 0, 2. Minus 2 razy 2 to jest minus 4, dodać minus 4, minus 8. 0 razy 2 to jest 0, dodać 1, 1. Dalej. <clears throat> Ostatnia kolumna, czyli ta trzecia kolumna. Ostatnia kolumna w tej części po lewej stronie tej pionowej krechy. Czyli tutaj, w tym miejscu chcemy mieć jedynkę. Czyli co zrobimy? No, pomnożymy ten ostatni wiersz, trzeci wiersz, przez minus 1, czyli wtedy tu dostaniemy liczbę 1, czyli wykonujemy przekształcenie T1 polegające na tym, że wiersz trzeci pomnożymy przez minus 1. Pozostała część będzie bez zmian, czyli pierwszy i drugi wiersz przepisuję. 1, 0, 1, pionowa krecha, 0, 1, 0, 0, 1, 1, 1 minus 2, 0. Mnożymy ostatni, czyli trzeci wiersz przez minus 1, czyli 0, 0, tu będzie 1, zmiana znaków, minus 2, 8 plus 8, minus 1. I teraz przekształcenie polegające na tym, że patrzę na tę kolumnę, w tym miejscu mam już jedynkę. Tak chciałem. Chcę jeszcze tu mieć 0 i tu mieć 0. Czyli przekształcenie T3, najpierw tu na samej górze 0, czyli zmieniam wiersz pierwszy, dodam do niego wiersz ten z jedynką, tu ten wiersz, tak? Tam gdzie jest ta jedynka na głównej przekątnej, ta jedynka, która ma pozostać, czyli dodam do niego wiersz trzeci pomnożony przez minus 1, czyli po prostu odejmę wiersz trzeci. Tak? Wtedy w tym miejscu dostanę 0. No i jeszcze jedno przekształcenie. Tutaj chcę dostać 0, czyli wiersz drugi odjąć wiersz trzeci. Ta sama sytuacja. Zatem mamy zmianie ulegnie wiersz pierwszy oraz wiersz drugi, czyli trzeci mogę przepisać. 0, 0, 1. Pionowa krecha, no trochę krzywo. Minus 2, 8, minus 1.
I teraz sama góra. Od wiersza pierwszego odejmuję wiersz trzeci. 1 odjąć 0, 1. 0 odjąć 0, 0. 1 odjąć 1, 0. 0 odjąć minus 2 plus 2. 1 odjąć 8 minus 7. 0 odjąć minus 1 plus 1. Drugi wiersz, czyli to przekształcenie. Od wiersza drugiego odejmuję wiersz trzeci. 0 odjąć 0, 0. 1 odjąć 0, 1. 1 odjąć 1, 0. Już mamy po lewej stronie tej pionowej krechy macierz jednostkową, czyli to, co tu dostaniemy, będzie macierzą odwrotną do macierzy A. Ale pamiętamy, od drugiego wiersza odejmujemy wiersz trzeci. 1 odjąć minus 2, czyli 3, plus 3. Minus 2 odjąć 8, minus 10. 0 odjąć minus 1, plus 1. I dostaliśmy tu macierz odwrotną do macierzy A. Macierz odwrotną oznaczamy poprzez A do minus pierwszej i to A do minus pierwszej u nas będzie równe. I mogę zapisać macierz 2 minus 7, 1, 3 minus 10, 1, minus 2, 8, minus 1. To jest macierz odwrotna do naszej macierzy A.